Czy można napisać książkę z oburzenia? Można i to książkę niezwykle ciekawą. Jej autorka Teresa Kaczorowska jest doktorem nauk humanistycznych. Na co dzień jest też dziennikarką, pisarką i poetką. Niespożyte zasoby energii wykorzystuje też w działalności społecznej. Zajmuje się przede wszystkim uświadamianiem wagi kultury, historii i tradycji dla polskiej tożsamości narodowej. To wszystko doprowadziło Teresę Kaczorowską do momentu, kiedy musiała napisać książkę Córka mazowieckich równin, czyli Maria Skłodowska-Curie z Mazowsza. Na spotkaniu w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Sieradzu Teresa Kaczorowska opowiadała o swojej fascynacji Marią Skłodowską-Curie, wyjaśniła też, dlaczego musiała napisać o tej niezwykłej kobiecie i genialnym naukowcu. Szczególnie, że w tym roku mija 100 lat od przyznania Marii Skłodowskiej-Curie drugiej Nagrody Nobla.
Maria Skłodowska-Curie fascynowała mnie od dziecka. Właściwie była moją idolką. Fascynowała swoim niezłomnym charakterem, hartem ducha, swoim geniuszem, no i oczywiście swoimi wielkimi osiągnięciami. Czytałam wszystko o niej od dziecka i później, kiedy byłam już dorosłą kobietą, poszukiwałam w niej też wzorów do naśladowania. I zawsze chciałam o niej napisać, ale jakoś tak odkładałam, aż dopiero w 2007 roku na 140. urodziny podwójnej noblistki, jedynej w świecie, udało mi się napisać książkę, która w tym roku, który jest obchodzony jako rok Marii Skłodowskiej-Curie w świecie, nie tylko w Polsce, ukazało się drugie wydanie. Do dzisiaj Polska nie zrobiła filmu nawet o najsłynniejszej, najbardziej fascynującej kobiecie świata. Tak wychodzi ze wszystkich plebiscytów, zarówno w świecie, jak i w Polsce. Jest to najsłynniejsza kobieta, legendarna, z największymi osiągnięciami, Madame Uczona Curie. Wszędzie funkcjonuje na całym świecie jako francuska. Nie jako Maria Skłodowska-Curie, a jako Maria Curie. I ta książka, którą właśnie napisałam, jest moim trochę protestem, dlatego że sporo po świecie jeżdżę i widzę właśnie, słyszę. I takim bezpośrednim bodźcem był fakt, kiedy przed 6 laty byłam na stypendium Fundacji Kościuszkowskiej w Nowym Jorku i córka mojej koleżanki przyszła ze szkoły, z koledżu i mówi: uczyłam się dzisiaj o Polonie i Radzie, które to pierwiastki odkryła francuska Maria Curie. W każdym razie wtedy to postanowiłam się zmierzyć z tematem i ta biografia właśnie opowiada, jest ukierunkowana na jej związki z Polską, z ojczyzną, bo Maria Skłodowska-Curie zawsze czuła się Polką. Była dumna ze swojej polskości i zawsze podkreślała prawidłową pisownię swojego języka, co jest widoczne na drugiej Nagrodzie Nobla, którą otrzymała właśnie 100 lat temu, w 1911 roku.
Ona sama przypilnowała, żeby było tam nazwisko Maria Skłodowska-Curie. Była dumna z polskości, ojczyznę zawsze nosiła w sercu, była najbardziej związana z rodzinną Warszawą, z rodzinnym Mazowszem, z Polską, ze swoją rodziną, z którą utrzymywała więzi naprawdę niezwykle bliskie do końca życia. I pod koniec życia nawet rozważała, czy się nie przenieść do Warszawy na stałe, dlatego że ona w dużej mierze przyczyniła się do utworzenia i pracowni radiologicznej w Warszawie w 1913 roku i do zbudowania Instytutu Radowego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie, które istnieje do dzisiaj i uratowało dzięki temu, że podarowała 1 gram radu w 1932 roku. Ten gram radu przywiozła z Ameryki, kosztował około 100 tysięcy złotych i dzięki temu, że ten rad istnieje do dzisiaj, on do dzisiaj leczy, uratowała, ja nie wiem, czy nie miliony istnień ludzkich chorych na raka. Mam wrażenie, że Polacy w ogóle nie są dumni ze swojej kulturowej przeszłości, że zapominają o swoich wielkich przodkach, że jesteśmy często bardziej wpatrzeni w kulturę obcą, a nie swoją. To jest w ogóle inaczej niż na świecie. Każdy kraj szanuje swoją kulturową przeszłość, natomiast u nas jest jakieś takie rozszarpywanie przez sąsiadów, bardziej jesteśmy wpatrzeni w obcych właśnie i nie szanujemy swoich wielkich postaci, które mogą nam dawać siłę, dawać moc, stworzyć wspólnotę polską, prawda? I podobnie jest z Marią Skłodowską-Curie. Na przykład biografia Marii Skłodowskiej-Curie, którą napisała jej córka, Ewa Curie-Labouisse, jest lekturą szkolną w wielu krajach świata, ale w Polsce nie. Tak jak wspomniałam, Polska nie nakręciła żadnego filmu do niej, a zrobili to Amerykanie kilkadziesiąt lat temu. Polska nie dba o przypominanie, że Maria Skłodowska-Curie jest Polką. Podobnie jak Fryderyk Chopin. W zeszłym roku troszeczkę się to zmieniło, że był rok Chopina, ale Chopin też uważany jest za Francuza. W każdym razie Maria Skłodowska-Curie spoczywa w Panteonie jako jedyna, jeszcze kilka lat temu była jedyną kobietą francuską, najsłynniejszą francuską wśród 70 Francuzów, natomiast w Polsce o niej się niewiele mówi. I nawet ten rok, czy jest tak bardzo znany? Myślę, że za mało. Za mało robimy dla przypominania swoich wielkich osobowości, dla historycznej przeszłości, która jest długa, tysiącletnia i naprawdę powinniśmy czerpać z tego wzoru i siłę.
Jak pisała Pani tę książkę, czy znalazło się coś, co Panią zaskoczyło z życia Marii? Bo ona naprawdę była niezwykłą kobietą, oprócz tego, że była naukowcem fantastycznym.
Właśnie troszeczkę zaskoczyło mnie to, że była tak patriotyczna. O tym się nie mówiło wcale.
A ona bardzo tą Polskę kochała. Tak naprawdę była w Paryżu tylko po to, że jej największą pasją była nauka. Tam znalazła człowieka, z którym mogła realizować tę namiętność naukową, ale ona po ukończeniu Sorbony dwóch fakultetów, przypomnę, z fizyki i z matematyki, szukała pracy jeszcze w Warszawie, szukała pracy w Krakowie, ale nigdzie nie mogła tej pracy na żadnym z uniwersytetów znaleźć, a nie mogła się też zgodzić na rolę zwyczajnej żony. Zresztą gdyby poślubił ją Kazimierz Żurawski i pierwsza wielka miłość, to być może, żeby się zgodziła, ale jako uboga guwernantka została odrzucona przez szlachecką rodzinę i właściwie no, nie miała wyjścia. Nie miała ukochanej miłości w Polsce, nie znalazła pracy na żadnym z uniwersytetów. W związku z tym została z Piotrem Curie, którego najpierw tak naprawdę nie kochała, ale go później pokochała. I rzeczywiście byli świetną parą i że tak powiem, parą, która stanowiła zespół naukowy, ale się gorąco kochali. Niestety Maria Skłodowska-Curie nie miała szczęścia w miłości. Pierwsza młodzieńcza miłość właśnie była nieszczęśliwa, bo została odrzucona przez rodziców Kazimierza Żeromskiego. Z kolei z Piotrem Curie ona była ogromnie szczęśliwa, ale Piotr Curie zginął po 11 latach związku. Zginął, przypomnę, pod kołami wozu konnego, który rozjechał czaszkę, prawda, mózg Piotra. W każdym razie ona to ogromnie przeżyła. Później kilka lat po śmierci Piotra zakochała się w jego koledze, w profesorze Paulu Langevin, ale z kolei Francja nie pozwoliła Marii i profesorowi Langevin na tę miłość. Wypędzano ją wtedy z Paryża, wybijano okna w mieszkaniu jako niechcianą emigrantkę, która przejęła sukcesy Piotra Curie naukowe. W każdym razie wtedy Maria Skłodowska-Curie była bliska błędu, właściwie znalazła się w szpitalach, leczyła się nad podróżnymi nazwiskami, ale i z tego wyszła cało, bo spoczęła w Panteonie jako najsłynniejsza francuska.
Dziękuję bardzo.